Zanim ruszymy w podróż, posiadam jedno fundamentalne pytanie.
No. No.
Ale to z*** ważne pytanie.
Jak Volvo?
Jeździ. A co?
Ta? Ta?
A co?
Był w serwisie znowu ostatnio, czy nie?
Muszę wyciąć kawałek tego.
Big problems.
No, ja nie chcę szybko tym jechać, od razu ci powiem.
Do dwudziestu pięciu.
Nie, kurczę, ściągnij mi oponę, ona i tak ledwo moim...
Weź, jedź. Czego ty stękasz? Felcik też jedź. Wy tutaj siły nie macie ze mną konkurować dzisiaj, ja na elektryku.
You have no power here.
Jak ci się, Tomasz, jedzie?
O, powiem ci, na tym rowerze bardzo przyjemnie mi się jeździło. Dziękuję pani Giant za wypożyczenie, za udostępnienie. Bo ja na tym rowerze zrobiłem raz sto coś, a potem zrobiłem dwieście pięć chyba.
No. No i ja zrobiłem ze setkę raz.
No i co powiesz, przyjemnie? Czuć?
Generalnie to jest rower, który ma wszystko, żeby być topowym rowerem ra- racingowym, nawet nie być. Tylko on jest rowerem racingowym, który nie kosztuje kosmicznych pieniędzy względem tych najwyższych modeli.
Tak, on ma w zestawie uchwyt do Garmina, on wiele też nie waży. Tu, ja nie wiem, czy ja dobrze to odbierałem sobie na tych, powiedzmy, trzystu kilometrach. Masa kół.
No.
Że czuć, że tu depczesz, je, jest szybka reakcja.
Ale to nie tylko masa kół, ale to w jaki sposób one zostały skonstruowane razem z ramą.
Ale i sztywność ramy.
To zaraz sobie opowiemy, jak gdzieś się zatrzymamy, bo na razie ile mamy w nogach dzisiaj?
No to już po tamtych to pięćdziesiąt i teraz dwie dychy już dołożone.
No. To już siedemdziesiąt w nogach, no.
No.
No, przy czym ja jak jeździłem tym Giantem, to wiesz, co mnie boli?
No.
Kurczę, żeby on wyglądał troszkę inaczej. Bo nawet ludzie mówią, a co to za rower jakiś taki, on nie wygląda.
No nie, tutaj, tutaj lakier jest bardzo ładny, bo to jest taki mieniący się, ale ja mam wrażenie, że ten lakier mieniący się, on jest za taką mgłą.
Ja nie wiem, o co chodzi, ale wiesz, tu brakuje takiego, jakby Giant, jako największy producent rowerów na świecie, ma jakiegoś designera, który coś tam robi, ale to nie jest topowy designer.
Czego czegoś, ja wiem.
Wiesz, o co kaman?
Wiesz, może oni tak, może oni poszli, zróbmy może cenowo fajnie, a nie topowy designer, ale jak się wydaje tyle na rower.
No ale Tomek, no jeżeli, jeżeli malujesz rower jakoś, to go możesz pomalować w sposób inny.
Stańmy tutaj.
I koszt malowania raczej nie jest kosmicznie różny.
No nie.
No,
Dzień dobry wszystkich ze studia ekologicznego Podoba się dla mnie, z tej strony Kamil.
Nie Kamil?
Zaczynamy od maili analogowych. Pierwszy to widzę, że to gdzieś od dziadka Tomka. Serdeczne pozdrowienia dla wszystkich z Saksonii.
Tak?
Nie, nie jesteśmy tu dla wysyłania pocztówki. Nie, błąd. Tak, tak, jesteśmy tu dla wysyłania pocztówki. Ale oprócz tego mieszkamy tu na stałe, a ja w pobliskim Hartmannsdorfie składam rowery ulubionej marki nie Kamila.
Jakiej?
Toż oni mają fabrykę w Niemczech.
Ale to wiesz, tam dużo fabryk jest w Niemczech.
A ile masz marek ulubionych?
No mam parę marek urobionych.
Ale jedną masz, dla której kubków nie musisz zmieniać.
A, o to chodzi.
No, której?
A.
No, pyta się, no co za gość.
What a guy.
I drugie pozdrowienia, o, ze słonecznego Ełku.
O, widzisz?
Proponuję, aby objechać mazurską pętlę rowerową wokół Wielkich Jezior, to trzysta dziesięć kilometrów. A to jest dobra propozycja.
No, można do Ełku kiedyś pojechać.
Kamil i nie Kamil, mail analogowy. O, to by było fajne.
Schowaj, schowaj do kieszeni, bo wiatr zwieje, nie będę biegał za tym.
Nie będę biegał za kozą.
I w dniu dzisiejszym przed Wami Giant T C R Advanced Pro zero.
Pro Zero, tak. Na tej, o, to jest ten model na tej nowej ramie poprawionej.
Tak, ale ta nowa rama, bo to też warto sobie wytłumaczyć na nowo. Nowa rama w Giancie, która się pokazała, jak byliśmy na Tajwanie w tym roku, oznacza tyle w przypadku wersji Pro, że rama jest ta sama, włókno jest te same, jest nowy widelec, który tutaj przywędrował z modelu S L i jest kierownica z lekką flarą.
Tak. S L, tak. Tak, ale nie ma o tutaj tego, co miał poprzedni T C R i nie ma tu tego durnych kabelków, co tutaj szły, co mi się bardzo nie podobało.
Tak, tak, ale generalnie no, konstrukcję jakoś poprawiono. Giant w sumie może to i dobrze, on nie wylicza, ile procentowo jest lepszy, że siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, dziesięć, dwadzieścia.
No, nie podają tego.
Nie podaje, po prostu jest to najnowsza generacja roweru.
Tak.
Tomek, i opowiadaj o nim dalej, bo to jest bardzo ciekawe. Na tym rowerze łącznie przejechaliśmy około czterysta kilometrów.
Więcej, bo jeszcze Hubert go wziął raz na testy.
No to pół tysiąca strzeliliśmy na nim.
Myślę, że pięćset, pięćset napykaliśmy na nim, powiem ci,
I mi się wydaje, że jednym głosem możemy śmiało powiedzieć, Tomasz, że
jest bardzo okej.
ten rower naprawdę w porządku jedzie. Ja jak wsiadłem na niego, to miałem takie wrażenie, że wow, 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 co tu się wydarzyło?
Tak, ale ja myślę, że to jest zasługa i ramy, i kół. To musi być, to musi być połączone tak naprawdę.
Co jest istotne?
Te dwa systemy muszą działać razem.
Giant, znaczy no generalnie w rowerze szosowym koła i rama to jest absolutnie, to są dwie najważniejsze rzeczy, więc jeżeli chcecie coś tuningować, to pamiętajcie, mieć podstawę, dobrą ramę, dobrą bazę i następną, i następną rzeczą, która jest istotna w rowerze, to są koła, opony i dopiero później bawimy się w napęd, jak już wygramy w totolotka albo po prostu rozbijemy świnkę skarbonkę.
Mówią, że opony też jeszcze. Tak.
I to, co jest istotne, Giant posiada swój odłam, żeby to przenieść do samochodów, jak Mercedes ma A M G,
No.
to oni mają coś takiego, co się nazywa Cadex.
Tak.
I Cadex to jest top of the top w Giancie, to w ogóle, żeby tym handlować, to jakieś tam warunki trzeba spełnić i tak dalej. I Cadexy to absolutnie jedne z najlepszych kół na świecie, stawiane na równi ze wszystkim, co tylko jest najlepsze.
Tak. Ale to nie są kadeksy.
Ale i teraz to, co jest istotne. W najlepszych kołach typu Cadex, typu Black King, które mają szprychy karbonowe, no to właśnie one mają szprychy karbonowe. Ale teraz co tutaj jest? To są koła o oznaczeniu w Giancie, to jest S L R, ale nie jest to jednak Cadex.
Tak.
I te S L R-y, uwaga, mają szprychy karbonowe. Przez to, że ta szprycha jest karbonowa, ja jak je sobie tutaj próbuję potycać, one są tak pieruńsko naciągnięte, są tak sztywne.
No poprawiają sztywność, no.
Ja nie mówię, że tego się nie da zrobić w aluminium, ale dlaczegoż te największe, najlepsze firmy, które się specjalizują w kołach, wstawiają szprychy kar- karbonowe? Bo ten rower, szczerze mówię, to jest rakieta. I według...
Tak, ja ci mówię, no.
No mów, mów, przepraszam.
Ja przejechałem nim, tak jak mówiłem, raz dwieście tam pięć, chyba raz stówę i powiem ci, on fajnie i pod górkę jechał, jechał fajnie po prostej i mało tego, bardzo wygodnie mi się jechało na dziurawym asfalcie, na jakimś takim bruku.
No. No właśnie, i to jest to, czego gołym okiem nie widać, no bo jeżeli się nie znamy, to widzimy, no ramę, kilka tam dwa trójkąty, koła jakieś wsadzone i tyle wszystkiego.
Te.
Ja mam osobiste wrażenie takie, że ten rower to naprawdę jest mega ultra pocisk, że hej. I wydaje mi się, że jeżeli ktoś szuka sobie, jak ja miałbym, Tomek, w głowie ustawić, ile kosztuje taka taczka, którą się mogę ścigać z najlepszymi i jaki jest próg w rowerze szosowym w tym, w tym czasie, bo jesteśmy w roku dwudziestym czwartym, jest połowa, ceny się w miarę unormowały, po covidzie zeszło to jakoś w miarę na ziemię, to wydaje mi się, że nawet w odniesieniu do Cannondale'a, do Treka Madonki Nowej dwadzieścia osiem dziewięć trzydzieści to jest taka cena, że my możemy mieć rower kompletny, który będzie miał świetną ramę, który będzie miał bardzo dobre koła karbonowe, który będzie miał bardzo dobry napęd elektroniczny, czy to A X S ze SRAMa, czy to D I dwa z Shimano, który będzie miał sztycę karbonową, który w przypadku niektórych może mieć już kokpit zintegrowany i tak dalej.
No. No. No.
Naprawdę mega maszyna.
No ja czekam na tą Madonkę jeszcze się przejechać, tym S L-em, tym na Ultegrze, co jest najnowsze.
No stoi już w magazynie.
Jest?
No kilka sztuk.
It's good to know.
Co jeszcze chciałem? Kiera karbonowa, więc też jest przyjemna.
I to, co też zasługuje na uwagę, spójrzcie tylko na to, że mimo iż nie jest tutaj kokpit zintegrowany, to tak samo nigdzie nie wystaje żaden pancerzyk.
Dokładnie, tutaj masz pochowane i tego nie widać.
No ale to tylko spod spodu.
Tego nie widać.
Tak jest. Więc tu też szacun, no bo tutaj mamy oprócz tego, że jest sztyca karbonowa, to mamy również kierownicę karbonową.
I teraz jeszcze, żeby nie było tak za wesoło,
Ja nie wiem dlaczegoż, ale słuchajcie. Są koła, które zostały wprowadzone, nie wiem, sezon temu.
no, no jakieś tam przewijały się te huklesy, tak?
Tak. Zostały wprowadzone hooklesy. Ale ile one budzą kontrowersji, to ja nie pamiętam do czasów hooklesów Kolejna taka <laughs> rewolucja w kołach to były jak dwudziestki dziewiątki w M T B wchodziły.
No, tylko tutaj ludzie obawiają się troszkę, bo tu na przykład opony mam bezdętkowe, tak? I koła są hooklessy. Ja nie mogę tu każdej opony sobie założyć, jaką chcę.
Okej, ale powiedz, czym się różni hookless od systemu tubeless?
Hooked. Nie, hookless nie ma, obręcz nie ma takiego haczyka, żeby opona tam się zaczepiła.
Tak.
Tu jak złapiesz gumę, dętki nie wstawisz, bo ci ściągnie tą oponę razem z tym, z dętką.
Tak jest. Tak jest. Tak jest. Generalnie w kołach hookless masz rant, który stoi o tak mniej więcej.
Tak, on jest na prosto tak ścianka zrobiona.
A jak masz normalne koła bezdętkowe, dętkowe, to tutaj jest taki rant i jeden bok opony wchodzi pod ten rant i się zapiera, ponieważ w oponach, zwłaszcza w szosowych, ten rancik, on jest bardzo sztywny, tam siedzi zazwyczaj jakiś oplot czegoś tam, czegoś tam po prostu.
Się zazębia tak. No ale, ale wracając do tego, bo to co mówisz, jest ostra G burza w internecie tak naprawdę i dużo, dużo jest
Tak. Tak, a teraz jeszcze, no niestety odszedł z naszej ziemi zawodnik, który jechał na wyścigu i gdzieś tam ludzie gadają, nie wiem na ile to lobby, na ile nie lobby, że najpierw był jakiś strzał, było widać jakiś, jakiś biały płyn.
biały płyn jakiś i opona się zwinęła tak naprawdę.
No i pan niestety trafił do szpitala i po długiej walce w szpitalu nie wiemy, nikt nie określił stricte, czy to jest związane z tym, że były to koła hookless, ale to już nie pierwsza kontrowersja związana z tymi.
No. Nie pierwszy przypadek z takimi kołami, gdzie zawinęło oponę z obręczy tak naprawdę.
Tak. I to jest jakby rzecz, która mi spokoju troszeczkę nie daje, aczkolwiek przejechaliśmy pół tysiąca kilometrów i nic się kompletnie nie wydarzyło.
Ja na małym ciśnieniu jechałem z tyłu.
Gdzieś jak rozmawiałem z ludźmi, którzy się bardzo mocno znają, czytają fora i tak dalej, mówią, że hooklessy mają sens, ale to musi być obręcz dedykowana pod hookless i opona dedykowana pod hookless i ciśnienie, ponieważ na hooklessach również jeździ się o wiele, wiele mniejszym ciśnieniu.
Opona i ciśnienie. No tak, bo ja, ja jeździłem na mniejszym ciśnieniu tutaj, powiem, tylko nie wydaje mi się, żeby zawodnik jechał na źle dobranej oponie czy ciśnieniu.
No.
To wiesz, to takie gadanie.
Ale też wiesz, nie ma na to żadnych dowodów. No to są wszystko domysły. No generalnie hooklessy budzą, budzą kontrowersje, ale jeżeli mówimy o samym rowerze, kurczę, jak ja bym był właścicielem takiego Gianta, no to szukałbym, aż bym w końcu znalazł takiego designera.
Dużo kontrowersji.
Oczywiście, ja mówię tylko o sobie. Mi na przykład ten rower wizualnie, no on wygląda jak rower za dziesięć tysięcy złotych.
Powiem tak, nie.
Nie, że wygląda tragicznie, źle czy coś, tylko mając konkurencyjnego Cannondale'a, mając konkurencyjnego Treka, mając konkurencyjnego Speca, Canyona, jakby się postawiło pięć rowerów obok siebie, to według mnie niestety, ale Giant
Tam są troszkę lepiej dograne te kolory.
Słabo wy...
Wizualnie wyglądałby najsłabiej, no.
Słabo wypadnie. Powiem Ci, ten kolor on się w słońcu mieni, ale ja mam wrażenie, że on jest za taką mgłą położony, ten kolor. Nie ma tej wyrazistości tego czegoś.
Tak, co nie zmienia faktu, że jeżeli ktoś lubi tego typu malowania, bo umówmy się, tu jest postawione na mocny minimalizm, nie ma wielkiego napisu Giant, przy czym no nie ma też małego.
No normalne jest, no.
Jeżeli, jeżeli ktoś lubi, to ja patrząc przez pryzmat tego, jak mi tym rowerem się jechało, to ja się pod nim podpisuję rękoma, nogami, bo jest to rower kompletny, w którym nic nie trzeba zmieniać. A jak owijka?
Nie. Owijka dobra, ja bez rękawiczek dwieście pięć machnąłem.
No.
Jest ok, siodełko jest ok.
Nic, nie ma jednej rzeczy, w którym tym rowerze chciałbym, musiałbym zmienić. Mało tego, ma może nawet trochę więcej, bo wydaje mi się, że konkurencja w tej cenie żadna szprych karbonowych nie daje.
Nie ma, nie. Nie, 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 nie.
A posiadać, a posiadać koła karbonowe to już jest sukces, a koła karbonowe ze szprychami karbonowymi to to jest level nad levelem.
Ja, najważniejsze. Tak, a jeszcze szprychy, to już jest duży sukces. I jeszcze przypomnijmy, że to jest dożywotnia gwarancja na ramę.
Tak, w Giancie jest lifetime warranty i jak kiedyś ktoś miał problem z Giantem w latach dwa tysiące, to te czasy dawno minęły. Giant się uporządkował, mają naprawdę bardzo dobry customer service i takich problemów nie stwierdzono.
Teraz nie ma już problemów. Tak, tylko teraz widzisz, pojeździliśmy na tym T C R-ze i on zrobił wow. I teraz jakbyśmy się przesiedli na T C R-a tego podstawowego, na sto pięć analogowej, on by nie robił tego wow. Niestety, bo są inne koła. To, że on ma grupę tam na linkę, to moim zdaniem nie, nie, nie zrobi aż takiej dużej różnicy.
No.
Ważne, że już jest tarcza, że to hamuje, ale no niestety kółka to...
Tomasz, to ja proponuję, bo ten rower trzeba będzie w końcu dla Gianta oddać. Ja proponuję pójść na rower.
A jakbyśmy nie oddali?
Pani Giant przyjechała, zrobiłaby ci z tyłka jesień średniowiecza.
To ja zapraszam panią Giant.
O, na ciastki, kawy. Ale ona wydaje mi się, że może mieć co robić. Bo ogarnąć nasz kraj to jest kawał pięknej roboty.
Nie, bardzo, bardzo pozytywny, bardzo pozytywny.
Ile idziemy jeszcze strzelić, zanim dojedziemy do samochodu?
No i trzy dychy do samochodu, czyli tam pięćdziesiąt, dwadzieścia to siedemdziesiąt plus trzy dychy to stuwa.
No.
I że dla Felcika bateria
No.
wytrzymuje.
Takie, poś takie poświęcenie dla YouTube widzów, co?
Ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów.
Tu jest jeszcze jedna wa- bardzo ważna kwestia, o której zapomnieliśmy. Ten rower posiada pomiar mocy na lewą nogę.
No i w tym wypadku nie dość, że te szprychy karbonowe, jest pomiar mocy, no to to jest mocny konkurent, no dla tak naprawdę każdego, każdego roweru, który jest mniej więcej w tym przedziale cenowym.
Jest pozamiatane. No nawet nie wiem, czy ba- bardzo mocny, rzekłbym.
No, ale czuć sztywność jak się leci, co?
Czuć sztywność i jeszcze jedna bardzo rzecz, która mi bardzo tu odpowiadała,
Dla której warto żyć!
Jest jedna rzecz, dla której warto żyć.
to jest wąska kierownica.
No i ona z flarą jest, żebyś ty, jak będziesz atakował tablicę na przykład cha-, cha-, chałupki wielkie, to żebyś mógł się rozpychać rękami i wygrać.
Ta. Nie, ale wąska kiera, powiem ci, naprawdę... Kiedyś myślałem, że taki bajer jest, ale to jednak nie jest bajer.
Ja u siebie mam trzydziestkę ósemkę.
Eee, jeszcze nim zatyrkamy przed samochodem, ale powiem ci, te tyrkanie,
Bo to też ładnie może tyrkać. To co?
głowa boli, powiem ci, na dwustu. Ja wiem,
Od tego? A weź puść. Dobrze.
ja wiem, po co jest zrobione te tyrkanie.
Patrz, jaką mam formę, Tomek.
No, forma, forma. Wiesz, po co jest te tyrkanie zrobione w tym rowerze?
Po co?
Żebyś non stop pedałował.
Tak, bo... Tak, bo...
Bo to powiem ci,
Mobilizator.
głowa boli, o,
Ale to widzisz, to możesz szmelcu nadać i nie będzie.
się roztyrka, ale jak nim jechałem,
Ale zobacz, a tutaj tak w punkt.
no nie, jechałem tym, roztyrkało to mi się koło, aż piesek dla pani podskoczył.
Tak?
Dzwonka nie trzeba.
No właśnie, bo to może pełnić też drugą funkcję.
No ale to jest po to może to zrobili, co? Żeby nie trzeba było, żeby trzeba było ciągle ugniatać te ugniatacze.
Może być, że po to to zrobili. Widzisz, ja tam osobiście lubię.
No wiesz, to
Ale to tak jak wydech w samochodzie. Jeden lubi wydech sportowy, który robi łutu tu tu.
wiesz, wydech sportowy jest fajny może po mieście, tak? A, wolniej.
No nie da rady tam na tym słabym.
Wydech sportowy jest fajny po mieście. Czy pojechałbyś z wydechem sportowym pięćset kilometrów?
No pewnie.
Jasne.
I bym jeszcze radia nie włączał.
No pewnie, pewnie.
Jasne, zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże. No.
I to jest, Tomek, ciekawostka, bo ten rower, jestem ciekaw, jak go porównamy, tego Treka wyciągniemy za dwadzieścia dziewięć tysięcy. Co tutaj się wydarzy się?
Powiem ci tak, w zestawie on ma jeszcze uchwyt do Garmina, jak uważymy raz z uchwytem do Garmina i ważymy.
Dawaj, wrzucaj go tak jak stoi. Treka też tak zważymy. O kurde.
W M C, przypomnijmy. Ile?
siedem... To waga coś zepsuta? siedem pięćset równo. Bez żadnych gramów.
Dobra waga. I mam tego T- Giant T C R Pro zero. Rower bardzo mi podpasował tak naprawdę. Jedyneczkę dam. O. Nareczkę. Nara.